ósmego maja tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku, po sześciu latach największego konfliktu w dziejach ludzkości, nazistowskie Niemcy podpisały akt bezwarunkowej kapitulacji. Druga wojna światowa dobiegła końca. osiemdziesiątą rocznicę tamtych wydarzeń jaworzanie rozpoczęli uroczystą mszą świętą w kościele pod wezwaniem świętego Marcina. Modlitwa została odprawiona w intencji poległych, pomordowanych i wszystkich tych, którzy do końca pozostali wierni wartościom takim jak wolność, pokój i godność człowieka. Następnie przedstawiciele związków kombatanckich, stowarzyszeń, samorządowcy, delegacje szkół, harcerze oraz mieszkańcy Jawora złożyli kwiaty pod pomnikiem w Rynku, oddając cześć tym, którzy walczyli o niepodległość naszej ojczyzny.
osiemdziesiąt lat temu, ósmego maja tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku, akt kapitulacji trzeciej Rzeszy przerwał najokrutniejszą w dziejach ludzkości wojnę. W latach tysiąc dziewięćset trzydziestym dziewiątym do tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego w światowym konflikcie brały udział państwa wszystkich kontynentów oraz ponad półtora miliarda ludzi. Zginęło około sześciu milionów obywateli polskich.
Jawor uczcił honorowo wszystkich tych, którzy walczyli o wolność Polski, wszystkich tych, którzy przelali swoją krew. To jest nasz obowiązek, żeby dbać o to dziedzictwo, dbać o pamięć i dbać o tą wolność, która nigdy nie jest dana raz na zawsze.
Pamiętamy o naszej historii, o tym, co jest fundamentem naszej także przyszłości, czyli budowanie tej wspólnoty, ojczyzny mniejszej Jawora i tej wielkiej, dumnej Polski. Poczty sztandarowe, delegacje, kombatanci. Wszyscy chcemy być razem, oddać pamięć, honor wszystkim poległym, którzy walczyli o wolną ojczyznę. Losy drugiej wojny światowej były niezwykle trudne, a Narodowy Dzień Zwycięstwa powoduje, że powinniśmy z dumą patrzeć w przyszłość, pamiętając o historii.
Jednak dla Polski koniec wojny nie oznaczał pełnej wolności. Wyzwolenie spod okupacji niemieckiej przyniosło bowiem nową, sowiecką, która na kolejne dekady odebrała nam suwerenność.
Najpierw napadli nas Niemcy, a później po wy-, wyzwoleniu, nie, nie wiem, czy wróciliśmy jeszcze do, no, gnębili nas Rosjanie, więc tutaj żadne to było jak gdyby zakończenie wojny dla mnie. Przeżyliśmy makabryczne, tyle nas zginęło w tej wojnie, sześć milionów, nawet ponad. Również Sybiracy brali udział. Także dla nas to jest wielka strata.
Nie straciliśmy w tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym roku ducha narodu, który przetrwał dekady sowietyzacji.
Pokolenie rodaków z niemal wszystkich zakątków drugiej Rzeczypospolitej znalazło nowy dom na ziemiach tak zwanych odzyskanych, na Dolnym Śląsku i w Jaworze. Okres wojny pozostawił trwały ślad na kulturze narodu polskiego. Przymiotniki takie jak powojenny czy przedwojenny opierają się na datach początku i końcu drugiej wojny światowej. Niech pamięć o wydarzeniach sprzed osiemdziesięciu lat będzie źródłem nadziei na trwały pokój i przestrogą, aby Polska nigdy więcej nie była bezsilna. Cześć i chwała bohaterom.